Hej kochani, mam nadzieję, że macie się dobrze. Dziś, tak jak obiecałam, chciałabym zabrać Was na wycieczkę po moim pokoju, po moim osobistym studiu dowodzenia. Tak jak obiecałam, już udało się go skończyć, pokój jest gotowy. Oczywiście brakuje jeszcze kilku drobiazgów, bo chciałabym kupić między innymi takie profesjonalne krzesło do makijażu. Chciałabym też kupić takie lustro wolno stojące na ścianę. No ale spokojnie, spokojnie, na wszystko przyjdzie czas. Póki co pokój generalnie już jest gotowy. No i już umieram po prostu, żeby Wam pokazać, jak wygląda. Mam nadzieję, że będzie się Wam podobał. No to co? Zaczynamy? Ok, tak więc wygląda mój pokój. Tada! Jak wchodzicie, no to wygląda dokładnie tak. Tu jest moja szafa. Nieduża, mała, 70 cm szerokości. Moje ubrania, spodnie. No, jak to ubrania? Nic specjalnego. Tutaj mam zestaw do robienia zdjęć, czyli wszystkie tła. Mam lampę, jeszcze jedną softboxa, jakieś stojaki właśnie na tło. No i tutaj już mam komodę. Jest to komoda z Ikei. A tu mam świece, jakieś właśnie naszyjniki, jakieś naszyjniki i głupotki, z których rzadko korzystam. Tutaj mam takie bardziej, muszę przesunąć, no tutaj mam bardziej takie bieliźniane rzeczy. <laughs> Nie będę wyciągać może, bo to zbyt prywatne, ale bieliźniane rzeczy. Tutaj mam, no jak widzicie, moja ukochana lawenda, która pięknie pachnie. No i tutaj też mam pudełko z moimi takimi głupotami, czyli jakieś bransoletki, zegarek, naszyjnik, naszyjniki, pierścionki, no wszystkie takie jakieś głupoty. No i komoda. W pierwszej komodzie szybko mam rzeczy. Tutaj są wszystkie moje rzęsy.
Tu są wszystkie rzeczy, które używam, bądź aplikuję na klientach. Tutaj mam rzeczy, które nigdy nie zostały jeszcze otwarte. To są nowe kosmetyki, które czekają na swoją kolej, nie otwieram ich, no bo nie ma sensu, żeby po prostu mi się niszczyły i starzały, więc trzymam je zamknięte i oczywiście w cieniu. Tutaj też mam rzeczy, które są jeszcze nieotwarte. Papier, jak nieraz czasem potrzebuję coś gdzieś wytrzeć, no to wiadomo, mam pod ręką, nie muszę nigdzie chodzić. Kolejna komoda, kolejna półka, no to są, tutaj są moje jakieś kalendarze, notesiki, gdzie sobie wszystko zapisuję na zapas. Tutaj mam wszystkie rzeczy do jakieś wsówki i tak dalej, jakieś do włosów, farbki, generalnie takie też głupoty, no tutaj wiadomo jakieś lekarstwa, soczewki, tutaj są wszystkie moje świece, moja kolekcja <laughs> świec. No i tutaj są jakieś, oczywiście oprócz też nieotwarte kosmetyki, jakieś balsamy do ciała. No to jeszcze tutaj mam też kadzidełka, bo ja uwielbiam, jak mi pachnie w pokoju, więc zazwyczaj wieczorem palę kadzidełka albo właśnie świece zapachowe. No i tak to wygląda. No i ostatnia z tej strony, no to jest taka techniczna półka, gdzie chowam wszystkie moje właśnie takie kabelki, jakieś, nie wiem, prostownice, lokówki, tutaj mam pudełka z lamp do blend, właśnie pokrowce, pas na pędzle, no takie techniczne rzeczy, myszka oczywiście, jakieś właśnie ładowarki do lampy, nie do lampy, Boże, ładowarka do aparatu fotograficznego. No i tak wygląda ta strona, natomiast w tej stronie tutaj mam rzeczy. Tutaj mamy rzeczy, które albo pójdą do sprzedania, albo będę na pewno się częścią z Wami dzielić w konkursie. To są rzeczy, kosmetyki, których już mam, które albo mi się powielają, albo po prostu mam podwójne. I to są rzeczy, które właśnie, których chcę się pozbyć, których powinnam się pozbyć. No, jak widzicie, w większości są to właśnie kosmetyki. Tutaj mam kosmetyczki, których też nie potrzebuję. No, jakieś takie głupoty. No, więc to jest taka półka z nagrodami, że tak powiem. No i tyle. A tutaj z tej strony, tutaj mam wszystkie moje lakiery do paznokci, oczywiście zmywacz, jakieś takie do ściągania żeli. A tutaj też są kosmetyki, których jeszcze nie otwarłam, jakieś kremy, sera i tak dalej. No tutaj mam jakieś rzeczy, których używam na co dzień też, ale w większości są to rzeczy, które są nieotwarte. No, kremy, jak widzicie, jakieś toniki, tutaj mam do mycia pędzli, płyn. Tutaj mam oczywiście moje ukochane serum, które jeszcze jest właśnie w zapasie, mam kolejne opakowanie. No i jakieś szampony suche, jeden z płynów do utrwalaczy. Oczywiście mam jeszcze Kryolan tam pod spodem, na którym najczęściej pracuję. No i takie różne właśnie też głupoty tutaj są. I ostatnia szuflada to są rzeczy, które mam przeznaczone do zabrania do Polski. Jak będę jechać do Polski, no to te rzeczy z sobą zabiorę. No najczęściej są to rzeczy tutaj dla mojej rodziny i dla znajomych. No i co? Tutaj jest moje biurko. O, i mój kot. <laughs> Tu jest Morfiś też. Tutaj są moje pędzle. Już robiłam recenzję moich ulubionych pędzli, więc znajdziecie ją też w jednym z moich filmików. Tutaj mam wszystkie lip linery, czyli kredki do ust, konturówki. Tutaj mam wszystkie maskary, które używam jak na razie. No tutaj mam oczywiście pod ręką waciki i tak dalej. Rzeczy niezbędne do makijażu. Tutaj z kolei mam kolekcję moich szminek Velvet od Bourjois. Tam z kolei mam, tutaj mam Sleeka. To jest Sleek z tyłu. Teraz te nowe matowe pomadki w płynie. No i oczywiście tutaj mam pomadki też w płynie z Revlonu. Uwielbiam je, uważam, że są naprawdę bardzo dobre. Bardzo, bardzo dobre i piękne kolory mają. No i tutaj mam oczywiście pięknie wyglądający puder rozświetlający z Guerlain. Tutaj póki co to jest puste, tutaj nic nie ma, natomiast tutaj mam wszystkie moje pigmenty. No muszę tutaj niestety zrobić porządek, bo to jest chyba jedna rzecz, gdzie jeszcze jest bałagan. Pigmenty, generalnie są to no, przeróżne pigmenty. MAC, Noba, Bariem i tak dalej, i tak dalej. No tutaj kolejne pędzle moje ukochane. No dobra, przejdźmy już tutaj do tej strony do mojego biurka. Tutaj mam róże i brązery. Róże, tutaj też są róże, brązery i takie paletki do konturu, powiedziałabym. Tylko i wyłącznie palety do konturu, to takie mniejsze. Tutaj mam, nie mam nic w zasadzie, to znaczy mam na pędzle, nie będę wyciągać te takie ochronki na pędzle, jak się suszą, to jest wszystko. No i tutaj też mam jeszcze jakieś palety, bronzer. I tutaj to jest generalnie półka bronzery i róże. Kolejna to są moje pudry. Tu są wszystkie pudry, więc tak, no jak widzicie tutaj Natio, tutaj mam Kryolan, bardzo dużo Kryolan. Tu mam jeszcze dwa podkłady do miksowania z Make Up Forever, nie Make Up Forever, Atelier.
Paris. Tak. Więc to są te dwa do mieszania podkładów. No i tutaj jeszcze mam próbki podkładów. Wszystkie próbeczki jakichś podkładów małych tutaj sobie przełożyłam. No i tutaj w tej sekcji są jeszcze podkłady, które są albo w kremie, albo takie, wiecie, cushion. No tutaj tak wyglądają. Czyli podkłady w kremie, Molly moja ukochana. Dobra. Z tej strony tutaj mam już wszystkie podkłady. Tu są wszystkie podkłady, którymi na chwilę obecną dysponuję. Tutaj mam BB Cream i CC Cream. Tutaj, no to są naprawdę przeróżne, przeróżne, nie będę tego wszystkiego wyciągać, ale no jak widzicie, tutaj najwięcej mam Diora, Dior Forever, tutaj jest Nude, bardzo lubię te podkłady. No i tak jak widzicie, no tutaj naprawdę nie chcę robić tego filmiku na pół godziny, ale no naprawdę mam przeróżne te podkłady. Takie, tutaj mam Bobbi Brown, oczywiście bardzo lubię. Laura Mercier, też bardzo dobre podkłady. Nie wiem, co tutaj jeszcze, Marc Jacob, którego kocham. Tutaj i tutaj. Co jeszcze? Bardzo dobre Giorgio Armani, Maestro, też bardzo fajne podkłady, piękne satynowe wykończenie. No dobra, no i kolejna półka, przedostatnia. Tutaj są wszystkie moje palety. Te palety, które tutaj są, to są palety do wszystkiego, ale nie z cieniami. <laughs> To znaczy, to są tak, te palety sama sobie stworzyłam. To są wszystkie palety, które sobie sama zrobiłam. Czyli tak, na przykład cienie w kremie wyglądają tak. Szminki, które wyglądają tak, czyli po prostu, żeby mi dużo miejsca nie zajmowało, ja poprzekładałam sobie szminki do palet po prostu. Łatwiejsze też do zabrania z sobą, jeśli jadę i wykonuję gdzieś makijaż, po prostu nie w domu. Tutaj z kolei podkłady, wszystko oczywiście mam podpisane, żebym wiedziała, który podkład. Korektory róże wyglądają tak. No i moje brokatowe cienie, które też sobie sama zrobiłam. Wyglądają tak, to są moje dwie palety. Ok, tutaj mam wszystkie palety ze Sleeka moje. Nie będę już teraz wyciągać, ale wszystkie ze Sleeka. Tutaj mam palety z cieniami od Kryolan. Czyli tutaj mam palety Kryolan. Tutaj z kolei też mam palety Kryolan, które są, wiecie, te takie popularne, głównie ze szminkami, ale też mam z kamuflażami.
To tutaj jest z kamuflażami. Tutaj mam palety z Anastazji Beverly Hills do konturu. Tutaj też są paletki, tutaj są z rozświetlaczami. Tam mam jeszcze paletę, którą sobie zrobiłam z różami. Kryolan palety. No i moje ukochane podkłady z LCMA. Muszę zrobić ich recenzję, bo naprawdę są świetne. No i tak samo Cat, też bardzo dobre podkłady w kremie. Bardzo polecam. No i ostatnia półka, tu są z kolei same palety z cieniami. Tutaj tylko i wyłącznie są cienie. Inglot głównie. Tutaj też mam z Inglota wszystkie paletki, które sobie sama stworzyłam. Tutaj też mam Kryolan w dalszej kolejności. Tutaj Kryolan. No tutaj naprawdę tego sporo jest, jakieś takie, wiecie, pojedyncze palety. No przeróżne Shiseido, Yves Saint Laurent, Lancôme. No jest tego trochę, Dior. No i tam jeszcze też mam paletki. Tutaj mam Maca paletę z cieniami. No, tutaj mam moje Morphe Brushes. Wyglądają tak. To jest paleta tych neutralnych odcieni kolorów. Jeszcze mam tą, która jest bardzo taka mega, mega, no pięknym, po prostu można kolorowy makijaż nią stworzyć. No i to tyle, jeśli chodzi o tą stronę. Natomiast z tej strony tutaj, tu są wszystkie moje pojedyncze cienie. Czyli jak widzicie pojedyncze cienie, tutaj są jakieś brokatowe żele, które uwielbiam, Osnazaro. Tutaj są eyelinery brokatowe, no i oczywiście tutaj w większości L'Oreal, jakieś takie pojedyncze cienie. No nie chcę tego wyciągać. Bourjois, tutaj Clarins, tutaj jest Lancôme, no i Okus, które są świetne, naprawdę takie energetyczne kolory. A tu jeszcze mam w kremie z Shiseido, bardzo dobre też. No kolejna półeczka, tu są wszystkie kredki i takie cienie w kredce. Tutaj są eyelinery, eyelinery żelowe. A tutaj mam też jeszcze z Bourjois paletki cieni. Tutaj są wszystkie moje pudry od Guerlain, rozświetlające kuleczki. Tutaj maskara Unique. A jeśli chodzi o tą stronę, tutaj są wszystkie szminki i błyszczyki. Czyli wszystkie szminki, które mi zostały, oczywiście, których nie przełożyłam do palet, no to znajdują się teraz tutaj. No i są Też błyszczyki, jak widzicie, z tej strony tutaj mam wszystko matowe, wszystkie matowe. Starałam się umieścić czy szminki, czy błyszczyki z tej strony. Natomiast tutaj no już są, wiecie, no jak widzicie, no różne, różne, przeróżne. No nie wiem, nie, jest tego tak dużo, że nie wiem, co mam Wam pokazywać. Nowe opakowania L'Oreal, tu są wszystkie z L'Oreal, w zasadzie ta przegródka, tutaj są stare, to są stare opakowania błyszczyków, które pewnie znacie. No i tak to wygląda. Bardzo dobre szminki z Rimmela, cudowne i są nawet porównywane do Maca. Naprawdę bardzo fajne. Kolejna szuflada, przedostatnia, to są moje korektory. Tutaj są wszystkie korektory, tutaj są w pędzelku, tutaj w takiej pacynce generalnie. No a tutaj są jakie? A tutaj też są w takiej pacynce, a tutaj są różne i wyciskane i przeróżne. Tutaj wszystkie moje bazy. Tutaj są bazy pod makijaż, tutaj też są bazy. Tutaj są rzeczy do brwi. No właśnie, paletki i tak dalej. Wszystko do brwi. No i tutaj są rozświetlacze. To jest działka z rozświetlaczami. Tutaj też generalnie są rozświetlacze, bazorozświetlacze. No i tak to sytuacja wygląda. I ostatnia półka, tutaj są różne rzeczy, które są mi potrzebne do, no jakieś takie przybory generalnie do makijażu. Tutaj pacynka z paletą, jakieś, widzicie, rozcieńczalnik do podkładów w kremie, tutaj olejki, jakieś kremy, fixer, charging water od Maca, tutaj mam właśnie kremy, jakieś peelingi, płyn do czyszczenia pędzli na szybko, jakaś strugaczka i tak dalej. No i oczywiście próbki, które tutaj mam, które chciałabym wykorzystać. No i to tyle, jeśli chodzi o biurko. W kuferkach nie mam nic, są puste jak na razie, chwała Panu za to. Tutaj jest moja toaletka, jak widzicie, no masa kosmetyków, to znaczy masa perfum. Mam całą moją kolekcję perfum tutaj. No i tutaj nie mam w zasadzie nic, jakiś po prostu portfel. Tutaj mam chusteczki, oczywiście płatki, szczotkę do włosów, pojemniki na próbki, bo nieraz daję po prostu klientkom po skończonym makijażu, wiecie, rzeczy, czy szminkę, czy cokolwiek, żeby miały. No i tutaj nie mam nic, no tu mam pustą, dałam sobie to, bo na razie nie mam tego gdzie dać. Tutaj jest mój stojak na książki, jak na razie.
Książki, jakieś tam gazety, książki oczywiście z makijażem. Tutaj mam rzeczy, wszystko takie też właśnie, jakieś nożyczki, pensety, obcinaczki, taśma klejąca. Tutaj mam do dezynfekcji dłoni płyn, jakieś pilniczki, no i tu jeszcze mam jakieś próbki z perfumami, a jeszcze to są już po prostu rzeczy, których w zasadzie nie używam. No i tutaj jeszcze pod kwiatami, pod różami, pokażę Wam, ale się sypie. Pod różami jeszcze tutaj w tym pojemniczku mam płyn do dezynfekcji, to znaczy przelałam sobie go, bo to jest nie jest oryginalne opakowanie, płyn do dezynfekcji wszystkich kosmetyków po makijażu. No i tutaj mam płyn do czyszczenia pędzli i pod tymi mam wszystkie próbki moje. Czyli wszystkie jakieś takie, nie wiem, właśnie próbki podkładów, niepodkładów, innych rzeczy, które chciałabym, nie wiem, przetestować, wypróbować. No to mam tutaj, znajdują się w tym pojemniczku. No i to chyba wszystko. Tutaj nie mam nic w tym pojemniku, póki co jest puste. No i tak to wygląda. Tak wygląda moje studio, raz jeszcze moje centrum dowodzenia.
No i jak wrażenia? Podobało Wam się czy nie? Bardzo jestem ciekawa Waszych opinii. Czy podobało Wam się ułożenie mebli w pokoju? Czy organizacja kosmetyków jest ok? Jeśli coś byście zmieniły, uważacie, że coś mogłabym zrobić lepiej, proszę piszcie w komentarzach na dole. Bardzo jestem ciekawa Waszych opinii. No i co? I już nie mogę doczekać się kolejnego z Wami spotkania. Póki co ściskam Was bardzo gorąco. Przesyłam całusy i do zobaczenia.